To są moje łany.
Tak.
Dzień dobry, najpierw się przywitam. Dzień dobry. Dzień dobry. No i szefowej bardzo dziękuję za, za wystawienie się i zaangażowanie. Pani Justyno, bardzo dziękujemy za zaangażowanie i możliwość wystawienia się tutaj oczywiście i jesteśmy bardzo wdzięczni.
To ja dziękuję ślicznie. Ja też dziękuję bardzo ślicznie za zaproszenie.
Bardzo dziękujemy. To jest dla nas zaszczyt naprawdę, że jesteście tutaj.
My również.
Proszę bardzo, od nas takie małe podziękowanie i oj, super i jest okej.
Tak. Dziękuję bardzo. O, super.